At seventy-five, Suzi Quatro finally speaks up about Chris Norman. Suzi Quatro was born Susan K. Quatro on June third, R D one thousand nine hundred fifty in Detroit, Michigan. From the earliest stages of her life, she showed a remarkable natural talent for music, and this gift would eventually transform her into a household name across the world. Unlike many female performers of her era, Susie didn't simply become a singer fronting a band. She broke barriers by carving out her place as a bass-playing, leather-clad rock icon in an industry dominated by men. She became a pioneer both musically and culturally, and her legacy continues to inspire new generations of musicians. Raised in a musically inclined family, Susie was surrounded by rhythm, harmony, and creative expression from the beginning. Her father, Art Quatro, was a musician, and music was constantly present in her household. This atmosphere of artistic encouragement gave her the confidence to explore her own voice and her own place in the world of sound. By the time she was a teenager, she was already immersed in performing, forming an all-girl garage rock band with her sisters called the Pleasure Seekers. This group was groundbreaking in itself, as it was one of the first all-female rock bands to gain attention at a time when women were almost never given the opportunity to participate as instrumentalists. Susie played bass, sang, and exuded charisma, even at this young stage, planting the seeds of the unique style that would soon set her apart on an international stage. Her life and career took a dramatic turn in the early one thousand nine hundred seventies when she was discovered by the legendary British record producer Mickie Most, who saw in Susie a spark of originality that he believed could translate into stardom. She relocated to the United Kingdom, a bold move that would prove to be the defining choice of her career. While many American audiences were still hesitant to embrace women in hard rock, the U K welcomed her with open arms. In one thousand nine hundred seventy-three, Susie burst into the public consciousness with her smash hit single, Can the Can, a driving rock anthem that went straight to number one on the U K charts and sold over two million copies worldwide. The song was a bold declaration that Susie was here to stay, and it cemented her reputation as a fearless rocker who wasn't afraid to take control of the stage. Throughout the one thousand nine hundred seventies, Suzi Quatro established herself as one of the dominant female figures in rock music. Songs such as forty-eight Crash, Devil Gate Drive, and The Wild One all became major international hits and displayed her signature combination of powerful vocals, punchy bass lines, and rebellious attitude. On stage, clad in her trademark leather jumpsuit, she projected an image of strength, confidence, and independence that challenged stereotypes of women in music. She wasn't content to be a background figure or a novelty act. Susie jako poważna muzyczka zasługiwała na szacunek i na niego zasłużyła. Jej obecność otworzyła drzwi niezliczonym kobietom, które poszły za nią na scenę rockową i punkową, czyniąc ją prawdziwą pionierką.
Oprócz kariery muzycznej Suzi udowodniła również swoją wszechstronność jako artystka, próbując swoich sił w aktorstwie. Stała się znana amerykańskiej publiczności telewizyjnej w połowie lat siedemdziesiątych, kiedy zagrała rolę Leather Tuscadero w popularnym sitcomie Happy Days. Ta rola przyniosła jej szersze uznanie w Stanach Zjednoczonych i pozwoliła jej zaprezentować swoją charyzmę w nowym medium, jednocześnie pozostając wierną swojej rock'n'rollowej tożsamości. Jej sukces w crossoverze udowodnił, że była kimś więcej niż tylko piosenkarką, a artystką estradową o wszechstronnym talencie. Jej wkład w muzykę to nie tylko sukces na listach przebojów, ale i wpływ. Suzi Quatro uznawana jest za bezpośrednią inspirację dla późniejszych rockerek takich jak Joan Jett, Chrissie Hynde, Debbie Harry i The Runaways. Artystki te otwarcie przyznały, że odwaga i styl Suzi dały im pozwolenie i pewność siebie, by rozwijać własną karierę w gatunkach tradycyjnie zdominowanych przez mężczyzn. W tym sensie spuścizna Suzi to nie tylko sprzedane płyty, ale także kulturowe drzwi, które otworzyła dla innych. Stała się wzorem do naśladowania, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, i dzięki temu odmieniła brzmienie i wizerunek muzyki rockowej na całe pokolenia. Mimo upływu dekad, Suzi Quatro nigdy nie zwolniła tempa. Kontynuowała trasy koncertowe, nagrywała i występowała aż do dwudziestego pierwszego wieku, udowadniając, że jej pasja do muzyki jest silna jak nigdy dotąd. Albumy takie jak Back to the Drive z dwa tysiące szóstego roku i No Control z dwa tysiące dziewiętnastego roku pokazały, że wciąż potrafi tworzyć dynamiczną, energetyczną muzykę, która rezonuje z jej fanami. Jej sceniczna prezencja pozostaje elektryzująca, a głos wciąż niesie w sobie tę samą moc i pazur, które po raz pierwszy urzekły publiczność w latach siedemdziesiątych. W późniejszych rozdziałach swojej niezwykłej kariery Suzi Quatro po raz kolejny udowodniła, że jej pasja do muzyki i umiejętność nawiązywania kontaktu z publicznością pozostają silne jak zawsze. Zamiast zwolnić tempo, wybrała nową platformę, aby dzielić się swoją miłością do rock'n'rolla ze słuchaczami w Wielkiej Brytanii i poza nią. Występując na antenie B B C Radio dwa Quatro, zaprezentowała zupełnie nową publiczność, swoją charakterystyczną charyzmę encyklopedyczną, wiedzę o historii rocka i osobiste historie z dekad spędzonych w branży. Jej pierwszy projekt radiowy żywiołowy program zatytułowany Rockin' with Susie Q był czymś więcej niż tylko audycją. To była celebracja muzyki, która kształtowała pokolenia. Słuchacze włączali się nie tylko po to, by posłuchać klasycznych utworów, które wybrała, ale także po to, by doświadczyć ich jej oczami wzbogaconych o anegdoty zza kulis i autentyczny entuzjazm. Bazując na tym sukcesie, uruchomiła później drugi program zatytułowany Wake Up Little Susie, który emanował tą samą energią i autentycznością, oferując jednocześnie świeże spojrzenie na jej miłość do tego gatunku.
Programy te szybko zyskały uznanie fanów, którzy z zachwytem słuchali głosu Quatro, nie tylko jako wokalistki, ale także gawędziarki, przewodniczki i orędowniczki muzyki, która wciąż ją inspiruje. Wkraczając do świata radia, po raz kolejny pokazała, że jej talent wykracza daleko poza scenę, udowadniając, że Suzi Quatro to nie tylko gwiazda rocka, ale także ikona kultury z ponadczasową zdolnością do rozrywki, edukacji i ekscytacji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć roku, u szczytu swojej kariery, pionierki rocka Suzi Quatro podjęła ważne osobiste zobowiązanie, poślubiając swojego wieloletniego gitarzystę i współpracownika muzycznego Lena Tuckeya. Ich małżeństwo było nie tylko zjednoczeniem serc, ale także kontynuacją profesjonalnej współpracy, którą zbudowali na scenie. Taki utalentowany gitarzysta był członkiem zespołu Quatro, który koncertował, a oboje łączyła nie tylko pasja do muzyki, ale także zrozumienie wyjątkowej presji i wymagań życia w branży rockowej. Razem zbudowali rodzinę, witając dwójkę dzieci w trakcie trwania małżeństwa. Pogodzenie macierzyństwa z wymagającą międzynarodową karierą nie było łatwym zadaniem. Jednak Quatro, znana ze swojej siły i determinacji, znalazła sposób, by dbać zarówno o rodzinę, jak i o muzykę. Pomimo głębokiej więzi małżeństwo przez lata napotykało trudności. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa roku, po szesnastu latach wspólnego życia, Quatro i Tuckey rozwiedli się, co oznaczało koniec ważnego rozdziału w jej życiu osobistym. W ciągu lat spędzonych razem Quatro i Tuckey zainwestowali znaczną kwotę we wspólną przyszłość, kupując w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku okazały dwór. Położony niedaleko Chelmsford w hrabstwie Essex w Anglii, dwór symbolizował zarówno stabilność, jak i sukces. Para wychowała tam swoje dzieci, dając im poczucie domu z dala od ciągłych podróży i uwagi opinii publicznej, które towarzyszyły karierze Quatro. Po rozwodzie Quatro nadal mieszkała w dworku z dwójką dzieci, dbając o to, by dom był miejscem ciągłości dla jej rodziny. Stała się ona azylem, w którym Suzi Quatro mogła pogodzić prywatne obowiązki matki z publiczną rolą międzynarodowej artystki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy roku, wkrótce po rozwodzie, Suzi Quatro ponownie wyszła za mąż, tym razem za niemieckiego promotora koncertowego Rainera Haasa. Praca Haasa w branży muzycznej sprawiła, że rozumiał on wymagania kariery Quatro, a ich małżeństwo zapewniło jej zarówno towarzystwo, jak i wsparcie zawodowe. W tym czasie Quatro była już uznaną ikoną muzyki rockowej, podziwianą na całym świecie za przełamywanie barier dla kobiet muzyków, a posiadanie partnera zakorzenionego w branży prawdopodobnie zapewniło jej stabilizujący wpływ.
Rodzina nadal odgrywała ważną rolę w życiu Quatro. W dwa tysiące szóstym roku jej córka i wnuczka wrócili do Essex Manor House, przywracając rodzinną atmosferę, którą Quatro tak ceniła. Dom znów rozbrzmiewał odgłosami dzieci, śmiechem i codziennym życiem rodzinnym, łagodząc samotność, która pojawia się, gdy dzieci dorastają i rozpoczynają samodzielne życie. Jednak z czasem jej dzieci w końcu się wyprowadziły. Pod koniec dwa tysiące ósmego roku Quatro przyznała, że doświadczyła tego, co wielu rodziców, gdy ich dzieci opuszczają dom, syndromu pustego gniazda. Aby poradzić sobie z tą zmianą, tymczasowo wystawiła Essex Manor na sprzedaż, odzwierciedlając zarówno jej pragnienie zmian, jak i emocjonalną trudność utrzymania tak dużego domu rodzinnego, gdy przestał on pełnić tę samą funkcję. Pomimo tych zmian, Quatro pozostała głęboko związana z miejscami, które ukształtowały jej życie. Nadal dzieli swój czas między Essex a Hamburg, podtrzymując więzi zarówno z życiem w Anglii, jak i z rodzinnymi Niemcami męża. Hamburg z jego bogatym dziedzictwem muzycznym zapewnia jej również żywą bazę kulturową. Jednocześnie Quatro nigdy nie straciła przywiązania do swoich korzeni w Stanach Zjednoczonych, a zwłaszcza do rodzinnego miasta Detroit w stanie Michigan, gdzie rozpoczęła się jej muzyczna podróż. Utrzymując rezydencję w Essex Hamburgu i okazjonalnie spędzając czas w Detroit, odzwierciedla prawdziwie międzynarodowy charakter swojego życia i kariery, ucieleśniając ducha kobiety, której muzyka i osobiste doświadczenia obejmują kontynenty i pokolenia. W wieku siedemdziesiąt pięć lat Suzi Quatro przeżyła pięć dekad w blasku fleszy, zapisując się w historii muzyki jako jedna z pierwszych kobiet, które naprawdę przebiły się do zdominowanego przez mężczyzn świata rock and rolla. Znana jest ze swoich skórzanych kombinezonów, potężnych partii basowych i nieustępliwego ducha na scenie. Jednak jeden rozdział jej kariery zawsze tchnął szczególny blask. Współpraca z Chrisem Normanem z zespołu Smokie. Przez lata fani spekulowali na temat więzi, jaka łączyła ich w trakcie i po wydaniu ich światowego przeboju z tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewiątego roku, Stumbling In. Teraz, z perspektywy wieku i mądrości wynikającej z długiej kariery Quatro, w końcu opowiedziała więcej o tym, co Chris Norman naprawdę dla niej znaczył, zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Chris był bez wątpienia jedną z najłatwiejszych osób, z jakimi kiedykolwiek pracowałam, wyjaśniła Susie. Nie było w nim ego. W tym zawodzie to rzadkość, zwłaszcza gdy dwie osoby tworzą duet, z którego żadna z nich nie spodziewała się takiego fenomenu. Od pierwszej chwili, gdy zaczęliśmy śpiewać, wytworzyła się między nami naturalna chemia. To było niemal bezwysiłkowe. Pod koniec lat siedemdziesiątych Quatro był już ugruntowaną gwiazdą solową.
Tymczasem Norman święcił triumfy z zespołem Smokie, znanym z charakterystycznego połączenia soft rocka i inspirowanego folkiem popu. Kiedy producent Mike Chapman połączył ich w Stumbling In, efekt był zaskoczeniem nawet dla samej Quatro. Oboje myśleliśmy, że to będzie po prostu kolejna piosenka, może mały hit, jeśli dopisze nam szczęście, przyznała. Żadne z nas nie spodziewało się, że piosenka znajdzie się na czwartym miejscu listy przebojów Billboard Hot sto w Ameryce i stanie się standardem, który ludzie śpiewają do dziś czterdzieści pięć lat później. To jest magia muzyki. Nigdy tak naprawdę nie wiadomo, co poruszy ludzi. Dla Quatro to doświadczenie nie polegało tylko na sukcesie komercyjnym, ale także na więzi z Normanem jako innym artystą. Opisuje ich wspólny czas w studiu jako pełen śmiechu, szacunku i poczucia wspólnej przygody. Powiedziała, że Chris miał w sobie ciepło. Był nie tylko świetnym piosenkarzem, ale i dżentelmenem. Od razu poczułem się swobodnie. Przyzwyczaiłem się do tego, że sam kontroluję swoją muzykę, ale z Chrisem dzielenie się światłem reflektorów wydawało się naturalne. Nie rywalizowaliśmy, tworzyliśmy coś razem i dlatego to działało. Fani oczywiście od dawna spekulowali, czy między Quatro a Normanem istniało coś więcej niż tylko artystyczna chemia. Susie nigdy nie zaprzeczała głębokiej więzi, ale podkreśla również, że była to relacja zawodowa i platoniczna zbudowana na wzajemnym podziwie. Ludzie uwielbiają wyobrażać sobie romanse za kulisami, śmiała się. Prawda jest taka, że uwielbialiśmy się nawzajem, ale chodziło o muzykę. Oboje byliśmy wtedy małżeństwem i szanowaliśmy to. Łączyła nas przyjaźń i muzyczna współpraca, która stworzyła coś ponadczasowego. I, szczerze mówiąc, pod pewnymi względami to jeszcze bardziej wyjątkowe. Patrząc wstecz, Susie postrzega to potknięcie nie tylko jako kamień milowy w karierze, ale także jako przypomnienie, jak jedna piosenka może ukształtować sposób, w jaki świat cię pamięta. Zawsze będę tym rockerem w skórzanym stroju z gitarą basową, pomyślała. Ale dla milionów ludzi zawsze będę też głosem w tym duecie z Chrisem. I nie przeszkadza mi to, jestem z tego dumny. Ukazało to moją inną stronę, łagodniejszą, bardziej wrażliwą, ale wciąż silną. Nawet dziś, dekady później, Quatro i Norman pozostają przyjaciółmi, od czasu do czasu spotykając się na wywiady i celebrując rocznicę swojego hitu. Chris jest jedną z tych osób, których się nie zapomina, powiedziała czule. Kiedy się teraz widzimy, czujemy się, jakby czas się zatrzymał. Wracamy do tej swobodnej, koleżeńskiej atmosfery, którą mieliśmy w studiu lata temu. To rzadkość i bardzo to cenię. Wspominając swoją podróż, Quatro wierzy, że duet niesie ze sobą trwałe przesłanie, które rezonuje teraz jeszcze silniej niż w tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem roku.
To opowieść o niepewnej miłości, o odnalezieniu drogi przez coś nowego i ekscytującego, wyjaśniła. Każdy, niezależnie od wieku, może się utożsamić z sytuacją, w której natknął się na miłość lub coś nieoczekiwanego, co odmieniło jego życie. Dlatego ta piosenka wciąż trwa. W wieku siedemdziesiąt pięć lat Suzi Quatro nadal koncertuje, nagrywa i inspiruje nowe pokolenia muzyków. Jednak poproszona o wymienienie jednego z najważniejszych momentów w swojej karierze, bez wahania wymienia współpracę z Chrisem Normanem na szczycie. Ta piosenka była darem, podsumowała, a Chris był częścią tego daru. Zawsze będę mu wdzięczny za muzykę, którą razem stworzyliśmy i za wspomnienia, które pozostały z nami na całe życie. Zawsze będę mu wdzięczny za wspomnienia, które pozostały z nami na całe życie.